Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie na moim kanale. Tak, jak pewnie mogliście yy, zobaczyć na moim Facebooku, że no po prostu nie mam czasu na nagrywanie, a jest teraz godzina osiemnasta pięćdziesiąt osiem i nagrywam dla was yy, kolejny odcinek Jak zarobić w NosTale. No i dzisiaj yy, odcinek będzie dosyć yy, bardzo, znaczy będzie bardzo yy, szybki, ponieważ jest to bardzo żmudny sposób na zarobek, czyli szukanie okazji. Tak jak na przykład tutaj mamy wybiziomka za dwadzieścia cztery K. No, ale ma dosyć duży level, no i jest, yy, można powiedzieć, że okazja, no bo takie pierwsze levele, pokażę wam, yy, kosztują dwadzieścia pięć. No to tam zawsze można sobie tam zarobić. Strasznie mi się połączenie. Yy, no i dobra, to chyba było na tyle yy, w tym odcinku. Yy, komentujcie, subskrybujcie, yy, lajkujcie. Yy, no i ja jestem Lisu, a to był kolejny odcinek z serii Jak zarobić w NosTale. Trzymajcie się, cześć.